Mam przyjemność prowadzić grupę teatralną, Mały Goniec Teatralny, bo jest to grupa młodsza. W teatrze działają dwie takie grupy, grupa starsza licealna i grupa młodsza, czyli jest to od czwartej do ósmej klasy podstawówki.
Tutaj na tych zajęciach u pani Oli widzimy się w każdy piątek o godzinie 15:30. Zajęcia trwają po półtorej godziny tu w Teatrze Jaracza. Goniec teatralny jest zajęciem dla młodzieży, zajęciem dodatkowym, który rozwija bardzo zainteresowanie związane z teatrem.
Ja występuję tu raczej, myślę, w roli takiego koordynatora. Próbuję stworzyć jakąś taką otwartą przestrzeń i dobre okazje do twórczych działań i do tego, żeby dzieciaki mogły jakoś tak swoim językiem opowiadać na scenie i żeby te spotkania ich ze sceną były spotkaniami osobistymi, żeby rzeczywiście miały okazję do gadania o czymś, co je boli, co ich dotyczy.
Zajęcia z panem Marcinem są
szalone.
Reakcja, która jest reakcją jakąś, możecie na to słowem odpowiedzieć. Nawet teraz możecie, jak chcecie słowem odpowiedzieć, chcecie ciałem odpowiedzieć. Rozumiecie, o co chodzi?
Szalone, niespodziewane,
rozwijające
i zawsze inne. To, co bardzo w panu Marcinie cenię, to to, że zawsze zważa na to, jakie emocje odczuwamy w danym momencie i to, że współpracujemy razem.
Jesień.
Ćwiczenia stricte warsztatowe, bym powiedziała, w których możemy wyrazić swoje emocje, wyrzucić je z siebie, tak myślę, i podzielić się czymś z siebie, z środka.
Podsumowanie tygodnia. To są właśnie zajęcia warsztatowe. Coś w tym stylu. Czasami rozmawiamy, czasami mamy z góry zaplanowane, co będziemy robić, mamy jakąś pracę domową, żeby coś przygotować.
Idealny odpoczynek przed poniedziałkiem, przed szkołą, przed wszystkim.
I też fajne jest to, że współpracujemy też z teatrem.
Najbardziej mi się podoba tutaj to, że jesteśmy bardzo mocno zżyci i zgrani ze sobą i możemy współpracować w dobrych warunkach. Najwięcej te zajęcia dały mi na pewno doświadczenia, ale i przyjaciół. I to jest chyba najważniejsze, że zyskałam nowych przyjaciół i znajomości.
I co to jest?
Co to jest za kloc? Proszę.
No kloc to jest tutaj. Tu jest kloc, bo tu jest kloc, bo to ja mam notateczki.
Bye bye.
Mamy dzisiaj dwóch gości. Pani Krzyk w dziedzinie muzyki i panią Krzyk w dziedzinie od malarstwa.
Przychodzimy tutaj, spotykamy się, opowiadamy o swoim całym tygodniu, o dniu naszym, o tym, jak się czujemy. Już jestem w siódmej klasie, jest naprawdę bardzo ciężko. A gdy przychodzę na te zajęcia, to mogę się tak jakby zrelaksować.
Polecamy te zajęcia osobom, które interesują się między innymi aktorstwem, ale nie tylko, bo także tutaj można się nauczyć koncentracji, jeśli ktoś ma takie problemy z skoncentrowaniem się.
Te zajęcia dają mi taką odwagę, żebym się bardziej nie bała ludzi.
Ale
Tak, my się witamy.
Czy mówicie do widzenia? Tylko ja się pytam, czy siadacie, czy...
Najpierw stoimy, siadamy.
Przychodzę tu po to, bo w teatrze tak jest spokojniej, można wyrazić siebie i swoje uczucia.
I bardzo się cieszę, że mogę być częścią tej grupy, bo naprawdę można niezwykłe pomysły też od nich trochę kraść, <laughs> bo taka wyobraźnia dzieciaków jest niewyobrażalna i za każdym razem mnie zaskakują, co mnie bardzo cieszy.